Programowanie jest sposobem komunikacji z maszyną.
Najbliższą możliwą alegorią czy analogią to jest po prostu przepis na, na, na naleśnik na przykład, czyli lista konkretnych poleceń, które trzeba wykonać, żeby uzyskać jakiś efekt. No i później taką listę dajemy komuś, w naszym przypadku komputerowi, i mamy nadzieję, że komputer po wykonaniu tych kroków osiągnie ten efekt, o który nam chodziło.
Zazwyczaj mamy problem, który chcemy rozwiązać w sposób automatyczny, przez komputer bądź przez inne medium, na przykład robot. I trzeba wymyślić algorytm, czyli sposób rozwiązania. Trzeba go zakodować w języku, który jest zrozumiały dla tego medium. Dla komputera to są języki programowania. To jest kodowanie. Potem trzeba testować, sprawdzić, czy nasz program jest poprawny, a na koniec trzeba jeszcze przekazać go do użytkowania. I cały ten proces właściwie nazywamy programowaniem.
Po pierwsze, programowanie jest bardzo przyjemne. Można to porównać do rozwiązywania łamigłówek. Każdy chyba lubi rozwiązywać łamigłówki. Jest taki wspaniały moment, w którym próbujemy dojść do rozwiązania i jeszcze piękniejszy moment, w którym do tego rozwiązania dochodzimy.
Jeżeli umiemy programować, jeżeli znamy się na informatyce, możemy stworzyć coś z niczego.
Każdy program, z którego korzystamy, to jest czyjeś, to jest czyjeś małe dzieło sztuki.
Naprawdę warto uczyć się programowania. Warto uczyć się po prostu.